Dzień dobry, nadszedł czas na nagranie. E, takim moim stałym powitaniem powinno być, e, dawno nie nagrywałem. Ostatnio tak jest. Jasmina ze Stanowo kropka com zawsze miała: dzień dobry, witam ze słonecznej Florydy, znaczy jak jeszcze mieszkam na Florydzie, ze słonecznej Florydy, Jasmina z tej strony, Jakubowski z tej strony, witam ze słonecznego Birmingham, dawno nie nagrywałem, bo nie miałem potrzeby. E, to jest pierwsza rzecz. Druga, e, też się chciałem trochę wyciszyć z uwagi na, na tą całą pandemię. Nie, że się powstrzymuję ze śmiechu, bo w sumie nie ma się z czego śmiać, dlatego że poziom wywołania strachu wśród ludzi jest taki, że zaczęło mi w pewnym momencie być przykro. Zaczęło mi być szkoda tych ludzi, którzy w to wierzą. I przestałem się z nimi kłócić. Przestałem ludziom wyjaśniać, że to jest fake, że popatrz na fakty, idź na cmentarz, zobacz, czy są wykopane nowe groby i ile ich jest, i, i porównaj sobie statystyki umieralności z zeszłego roku i wyjdzie ci, że w tym roku zmarło mniej. Nie przemawiają te argumenty i nie ma nawet sensu momentami, bo ludzie opanowani strachem boją się wyjść z tego strachu. Oni się nawet czują bezpieczniej chyba. No więc ci, którzy spowodowali tą pandemię, osiągnęli swój sukces i swój cel. Czyli tak myślę, że to jest ich cel, że, żeby um, obezwładnić ludzi strachem. Trochę im się pokrzyżowały plany w związku z tym, że, że sporo ludzi jednak zaczyna otwierać oczy, otwiera oczy i jednak okazuje się, że być może ten, ta pandemia to nie jest pandemia, tylko test na inteligencję ludzkości, którą jednak większość ludzkości zdała. Bo pierwszy miesiąc był szałem, drugi miesiąc był lżeniem szału, a teraz trzeci miesiąc jest takim otwieraniem oczu i coraz więcej, nawet naprawdę wielkich sceptyków, e, którzy jeszcze dotąd na przykład ludzi takich jak ja nazywali foliarzami, przestali to robić i sami zaczynają mówić głośno o tym, że tutaj chyba coś, kurwa, ktoś pokłamał. Ktoś pokłamał, no. To ostro. E, o czym chciałem mówić? O niczym. Tak sobie pogadać z wami. Wiem, że mnie nie było. Dziękuję bardzo, naprawdę dziękuję. Dostałem masę wiadomości ostatnio, w ostatnim miesiącu, że, że robię dobrą robotę, że dobrze się mnie słucha, że, że każdy mój, każde moje nagranie, niezależnie od tematu, wnosi jednak jakąś nadzieję. Kurczę, najlepszy prezent, jaki mogę dostać. Usłyszeć, że ktoś po drugiej stronie, oglądając mnie czy słuchając, na chwilę odrywa się od stresu.
A miej wyjebane, będzie ci dane, jest takie powiedzenie, które ja stosuję już od bardzo dawna. I e, ostatnie na przykład moje, ostatnie moje trzy dni były takie, że ja w ogóle leżałem. Leżałem pokotem. Nie wiem, co się działo, nie chcę wnikać ani w żadne teorie, ani w żadne spiski, ani w żadne fakty. Po prostu leżałem. Przez trzy dni nie poszedłem do pracy, dzwoniąc codziennie do pracy, mówiąc, nie przyjdę dzisiaj, ponieważ nie jestem w stanie. I spałem po czternaście godzin. Z przerwami na siku. Nie wiem, co się działo. Byłem bardzo słaby. Bardzo. Dzisiaj przy śniadaniu rozmawiałem o tym z mamą. Mama mówi, wiesz, że nie chciałem ci nic mówić. <laughs> Nie chciałem, nie chciałem, wiedziałem, ale nie chciałem ci nic mówić. Mama mi mówi, wyglądałeś bardzo źle przez ostatnie trzy dni. Bardzo źle. I widziałem, że jesteś potwornie zmęczony, tylko nie wiedziałem czym. I najgorsze jest to, że ja też nie wiem, czym ja byłem zmęczony. Ale naprawdę byłem bardzo zmęczony. Fizycznie byłem zmęczony. I stąd taka duża ilość snu chyba. Ja po prostu marzyłem o tym, żeby z powrotem wrócić do łóżka, tak klap i odejść w niebyt. I jak mówiłem wcześniej, mówiłem o tym. Musiałem o tym mówić. E, mówiłem o tym, że moja znajoma, moja koleżanka z pracy, też bardzo otwarta osoba, oświecona niesamowicie, powiedziała w pewnego dnia coś takiego na przerwie w pracy, mówi: Michael, something really big is going to happen soon. Coś naprawdę wielkiego wkrótce się wydarzy. Nie mówię tego po to, żeby straszyć, tylko po to, że, że sam się zastanawiam, co, się, co, co będzie kolejnym krokiem, co się wydarzy znowu. Luzują nam lockdown, luzują nam kwarantannę z jednej strony, a z drugiej, e, patrząc na to, jak to się wszystko zmieniło w ciągu trzech miesięcy, zwróćcie uwagę, że świat zmienił się nieodwracalnie. Nieodwracalnie. Jest bardzo ważne, żeby to obserwować. Fajną rzeczą w pandemii było to, że zmieniły się nasze relacje międzyludzkie. Na pewno się poprawiły. I to chyba było nieprzewidziane działanie z punktu widzenia tych, którzy tą pandemię chcieli wywołać. A to jest dobre. Jackowski, Krzysztof Jackowski, którego oglądam też, do którego mam krytyczny stosunek, wiecie o tym od lat. Ostatnio zaczął nagrać, nagrywać bardzo wyważone wypowiedzi, mówi. Bardzo wyważone nagrania robi i są one konkretne. Wreszcie przestał bazować na strachu, bardziej zaczął pocieszać ludzi. Co mi się spodobało, dlatego, dlatego coraz częściej go teraz oglądam. Się chłop nawrócił po prostu. Na, ze, ze straszenia na niestraszenie, na uspokajanie. Jak sobie przypomnicie moje nagrania z początku marca, kiedy pandemia się zaczynała, wtedy mówiłem w kilku nagraniach pod rząd: nie poddawajcie się strachu, nie, strachowi, nie bójcie się.
I nadal to podtrzymuję. I zobaczcie, minęły trzy miesiące, bo jest koniec maja. I co się takiego wielkiego wydarzyło? Poza jakimiś rzeczami, typu wielkie afery, zdjęcia z trumnami, królowa uciekła z kraju, coś tam, coś tam, tak naprawdę nie zdarzyło się nic dramatycznego. Pytałem swojego czasu chyba dwa tygodnie temu u moich widzów na grupie Jakubowski siedemdziesiąt sześć Gadam bo lubię. Linka znajdziecie oczywiście pod spodem. Jeśli ktoś nie jest w tej grupie, to zapraszam serdecznie. Grupa jest zamknięta, ale otwarta. Natomiast pytałem, czy ktoś zna osobiście kogoś, kto, kto ma koronawirusa i na niego umarł. Nawet w ostatnim nagraniu zaproponowałem, że zapłacę za pogrzeb osobie, która umarła na koronawirusa. I wiem, że nie zapłacę, bo nie umarła żadna. Jedna z, z moich widzek tam zaczęła pisać tak, że jej chłopak miał koronawirusa, że ona miała koronawirusa i że ona poroniła przez koronawirusa. Takie jechanie na emocjach. Jak można poronić przez koronawirusa? Poroniłaś, kurwa, ze stresu, bo się bałaś koronawirusa. Jeśli byłaś w ciąży, to żyłaś w stresie, poroniłaś. Jest to przykre, ale nie zwalaj na koronawirusa. Tylko na to, że sama się poddałaś stresowi. Zachowanie spokoju jest bardzo ważne. Patrzę z perspektywy angielskiej i tak naprawdę nie zmieniło się. Zmieniło się dużo i jednocześnie prawie nic. Zmieniły się relacje, zmieniły się stosunki społeczne, ale nie ma żadnej umieralni. Nie, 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 ludzie nie leżą pokotem na ulicach. Szpitale stoją puste. Stay safe, stay at home. Będę to mówił za każdym razem, jak będę mówił coś kontrowersyjnego, bo YouTube, o w ogóle wiecie, że mi usunęli film, nie? YouTube pierwszy raz w, w historii pięciu lat prowadzenia kanału przeze mnie. Wcześniej blokowano mi filmy, w sensie, że blokowano ich dostępność albo blokowano, że nie mogą być wyświetlane, ale ja w panelu administracyjnym mojego kanału nadal mogłem je widzieć. Pierwszy raz zdarzyło się tak, że film został całkowicie wykasowany. Nawet ja go nie mogłem zobaczyć, bo on po prostu został usunięty. W tym filmie mówiłem o tym, że... No właśnie, no jak powiem, to może mi ten film też skasują. Chodziło o to, że szpitale puste. I że są dowody w postaci zdjęć. I wiecie, no... Wygrani i przegrani pandemii. Na pewno przedsiębiorcy, którzy zajmują się produkcją papieru toaletowego, są mega wygrani. O ci od maseczek też. My, zwykli ludzie, wiecie, no ja akurat muszę powiedzieć, że dzięki pandemii zacząłem coraz więcej zarabiać. Nie żerując na tej pandemii w ogóle. Ja jestem key worker. Kluczowy, ja jestem kluczowym pracownikiem. Key worker.
No dobrze, mogę być keyworkerem. E, wiecie, śmiesznostki, moje, moje naigrywanie się z tego wynika, wynika z braku konsekwencji. Z tego, że ludzie wierzą we wszystko ślepo, a niczego nie potrafią, znaczy nie chcą nawet analizować. Stoją, do, do supermarketów ustawiają się kolejki. Stoi ochroniarz, który wpuszcza po pięć osób. Chodzi o to, żeby był e, dystans zachowany, odległość. Te pięć osób potem się kurwa miesza w tych samych alejkach, szukając kurwa produktów, ocierając się o siebie. Gdzie jest sens w ogóle kurwa tego dystansowania? Gdyby naprawdę wirus był tak zaraźliwy, to sprzedawcy i kasjerzy w supermarketach już dawno byliby w grobie. Chodzę do tych samych sklepów, ci sami sprzedawcy, ci sami kasjerzy od trzech miesięcy. A oni są najbardziej narażeni, bo przez te sklepy przewija się tysiące ludzi. A oni bez maseczek nic. Hmm? Dlatego mówiłem już wcześniej, że to nie jest social distancing, to jest social conditioning, czyli tresowanie społeczeństwa. Póki co ja, jak mówiłem ostatnio, no te ostatnie trzy dni miałem takie, to może być też wynikiem tego, że ja przez ostatnie kilka tygodni coraz głębiej wchodzę, bo, bo wszedłem w taki etap mojego życia, coraz głębiej wchodzę w rozwijanie swoich takich mm, zmysłowych, zmysłowych zdolności. Być może tutaj nastąpiło pewne przeciążenie organizmu. Mało kto zwraca uwagę na y, sytuację, która y, panuje na granicy indyjsko-chińskiej. Dzisiaj zwróciłem na to uwagę mojemu koledze, a on mówi, oni tam zawsze mieli napiętą sytuację. Ja mówię, kurczę, dobrze, ale teraz tam prawie cała armia chińska jest na tej granicy. Oni chcą Indie, coś od nich chcą. Poza tym Chiny pokazały światu, że Wuhanem mogą załatwić ekonomię, to teraz e, być może chcą się rozwijać dalej w tym temacie i podbijać ziemię. Zobaczymy. W czerwcu coś ma wystąpić. Czerwiec wkrótce. Zobaczymy. Jackowski tak mówił. Jackowski mówił, że dożyjemy czasów, że on dwa lata temu zrobił film, w którym miał wizję, w którym było, że <coughs> ludzie będą się bali oddychać. I mu powiedział tydzień temu w swoim nagraniu, że to się dzieje właśnie teraz, ludzie się boją oddychać. A ja wśród moich znajomych mam kilku jasnowidzów, często z nimi rozmawiam, opowiadają mi różne rzeczy, które widzą, konsultujemy to, ja o nich celowo nie mówię publicznie, bo lepiej czasem nie. Natomiast e, uważam, że Jackowski, ten czas, że ludzie się teraz nie, to nie, to że dla nas maseczki to nie jest, że się boją oddychać. Ten czas, że się zaczną naprawdę bać oddychać, nadejdzie po wakacjach.
Aż sprawdzę moich znajomych i samego siebie w tym, co widzimy. Proszę sobie zapamiętać to i przypomnij, przypomnijmy sobie, przypomnijcie mi to we wrześniu, w drugiej połowie. Szczególnie w Europie Północnej, Środkowej i Północnej ludzie będą się bali oddychać. Z bardzo konkretnego powodu. Tak jak przewiduje pan minister Szumowski drugą falę epidemii w drugiej połowie września, on już wie, co to jest. To coś nadleci i będzie prowokowane przez ludzi. Nie jest to żywym organizmem. Taki rebus. Miałem mówić wesoło, a tak się zrobiło. No dobra. E, bo dawno nie gadałem. A jestem zamknięty ze swoimi myślami od jakiegoś czasu. Też du- za dużo ich jest momentami. Dużo czasu spędzam z moim psem. To jest bardzo ważne. Dla mnie. Wczoraj takie zdjęcie wrzuciłem na Jakubowskim. Mówię do Hiltona, Hilton jest pandemia. I zdjęcie uśmiechniętego Hiltona, który prawie merda ogonem. No bo jest pandemia, to mogę więcej na spacerki chodzić. Kochani, jest przepiękna pogoda. Niesamowicie wręcz, no, epicko piękna. Nie było takiej pogody, odkąd mieszkam w Anglii. Czuję się, w tej chwili w Birmingham, czuję się jak w południowej Afryce, w Johannesburgu. Dużo ludzi czarnych. Pogoda, temperatura prawie trzydzieści stopni. Jest dobrze. Nawet się na ryju spaliłem trochę wczoraj. No i tyle. Nie, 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 nie chcę, nie chcę i nawet nie mam o czym mówić, bo znaczy mogę powiedzieć teraz o tym, że ostatnio mówiłem o tym, że nie ma, nie, nie odbyły się w tym roku matury. Pierwszy raz w historii matur. Że nawet największy okupant polski nigdy nie doprowadził do tego, że matur nie było. Również ostatnio się okazało, że jedna z pielgrzymek, pielgrzymka łowicka, została spacyfikowana przez policję i rozgoniona i zamknięta. Nie odbyła się. Żaden, żaden ani okupant hitlerowski, ani stalinowski nigdy nie doprowadził, że pielgrzymki były zastopowane. Odbywały się w czasie okupacji. Za komuny się odbywały. Kim jest ten rząd teraz, że zachowuje się wobec obywateli, którzy go wybrali, gorzej niż okupanci, którzy nienawidzili tego narodu? Nad tym bym się zastanowił bardzo mocno. Dobra i tyle, bo nie chcę przynudzać. A tak jak mówię, naprawdę nie mam nic, yy, nie mam nic ciekawego do powiedzenia więcej. Mam, kolejny odcinek będzie o tym, bo chodzi o, o zasiłki i o przyjazd do Anglii, bo są ludzie, którzy chcą jeszcze ciągle tu przyjechać. I o rodzaje zasiłków, które można się starać teraz w czasie pandemii. Jest ich kilka, ale to jak gdyby abstrahując od dzisiejszego dnia i od dzisiejszego odcinka. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, papa.